Kochani, witam Was bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszych spotkań przygotowujących rekolekcje na Stadionie Narodowym. Mam nadzieję, że ten czas od ostatniego naszego spotkania był czasem odkrywania tego, że Bóg jest ze mną, że Bóg mi towarzyszy, że Bóg naprawdę chce mi błogosławić. Jestem świeżo po rekolekcjach dla gimnazjum w Koszalinie i muszę powiedzieć, że był to kompletnie niezwykły, niepojęcie piękny czas, chociaż też niełatwy, bo nie jest łatwo głosić Jezusa w dzisiejszym świecie, kiedy jest to tak bardzo niepopularne. Ale te ostatnie doświadczenia, dni też przygotowań do różnych rekolekcji, które prowadzimy, dały mi wiele do myślenia i chcę się tym z Państwem dzisiaj podzielić. Jezus jest naszym Panem, jest naszym Bogiem, ale też list do Kolosan mówi o tym, że On jest pierwszym we wszystkim. List do Kolosan, rozdział pierwszy, werset piętnasty mówi o tym, że Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec całego stworzenia, gdyż w Nim zostało wszystko stworzone. I w niebie, i na ziemi, to co widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim istnieje. On także jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem i pierworodnym spośród umarłych. On jest pierwszym. On jest pierwszym. Pierwszym we wszystkim w naszym życiu, w wyborach, decyzjach, ale jest też pierwszym tym, który nas poprzedza, który nas chce prowadzić, jest naszym przewodnikiem. Miałam taką łaskę ostatnio być na krótkim wypoczynku w górach i rano bardzo dość wcześnie przyjeżdżaliśmy na stok narciarski i ten stok był przygotowany do zjazdów, ale w nocy popruszył śnieg i były różne warunki do jeżdżenia. Jak bardzo cieszyłam się, że przede mną ktoś już pierwszy zjeżdżał i już torował dla mnie drogę, żeby dla mnie te zjazdy były łatwiejsze. Żebym ja wiedziała y, o tym, gdzie mam jechać, czego unikać, y, w jakie miejsca jechać, żeby doświadczyć różnej frajdy zjeżdżania, y, różnego stopnia trudności. I tam właśnie w górach nasunęła mi się taka myśl, że w moim życiu jest podobnie, że w moim życiu już przeszedł ktoś y, taką drogę, którą ja przechodzę Po to, żeby mnie w życiu poprowadzić. A jest tą osobą Jezus. Jest On pierwszo, pierworodnym i pierwszym w tym, żeby stać się doskonałym obrazem Ojca. Jest On Synem Bożym, ale jednocześnie stał się człowiekiem, aby być kimś bardzo bliskim, aby być y, tak blisko, żeby pokazać mi, mi osobiście, Magda, zobacz, jak można przeżyć fantastycznie życie. Nawet jeśli to życie przechodzi przez różne fazy, ukrzyżowanie, śmierć, do zmartwychwstania. Jestem świeżo, tak jak wspomniałam, po rekolekcjach z gimnazjum i zobaczyłam też podczas rozmów z tymi młodymi ludźmi, jak wielu z nich ma doświadczenie tego, że Bóg jest daleko, że Bóg się nie interesuje moim życiem. Dzisiaj, kiedy ci młodzi ludzie składali świadectwa, było to niezwykłe, jak, jak wreszcie odkrywali, że to, co myśleli o Bogu, że jest Bóg daleko, że nie interesuje się ich życiem, że Bóg zsyła nieszczęścia, nawet były takie odkrycia, yy, że to jest nieprawda. Odkrywali teraz, że, że, że nie było takiej sekundy, takiej minuty, takiej y, ułamka nawet y, jakiegoś życia, którego, w, w którym Jezus nie byłby tym, który prowadzi, tym, który jest obecny, tym, który jest pierwszym. Dla mnie osobiście to wiele znaczy, dlatego że y, ja wiem, że jeżeli Pan, mój Pan przez tę sytuację przeszedł, to mój Pan mnie poprowadzi. W naszym przygotowaniu do spotkania na Stadionie Narodowym taki etap pierwszeństwa Boga jest niesamowicie ważny. Yy, dlatego, że to Bóg ma być jedynym powodem, jedynym celem tego, dlaczego chcemy się spotkać razem w gronie sześćdziesięciu tysięcy osób i Go uwielbić. Chcemy Go spotkać, aby dać Mu pierwszeństwo we wszystkim, aby On nam pokazał, jak najlepiej przeżyć życie, aby On nam pokazał, co to znaczy przeżyć życie tak, aby to życie było spełnione. Jezus doświadczył wszystkiego. Prześladowania, oskarżania, nawet tego, że ktoś go nazwał głupim, bo odszedł od zmysłów, yy, odrzucenia przez yy, swoich rodaków w Nazarecie. Doświadczył też tego, że ludzie krzyczeli Hosanna, a parę godzin później go krzyżowali i skazywali na śmierć. Jezus doświadczył tego, co to znaczy, co to znaczy, kiedy On głosi Ewangelię i dzieją się niesamowite rzeczy, dzieją się cuda i znaki. Na tych rekolekcjach była taka niesamowity, niesamowity moment, wiele momentów, ale tak, taki, który mnie bardzo mocno dotknął. Jako ekipa głosząca oczywiście szliśmy w mocy Jezusa, ale było ciężko. To był pierwszy dzień, młodzież y, rozmawiała. Wiadomo, dwa i pół tysiąca młodzieży na jednej hali nie jest tak łatwo ogarnąć. I kolega <laughs> poszedł do kaplicy, bo na takich rekolekcjach zawsze mamy kaplicę z Najświętszym Sakramentem.
I poszedł do Jezusa i mówi: Panie Jezu, no zobacz, my robimy wszystko, co się da zrobić. Może byś zadziałał. Może masz jakiś pomysł, co w tym momencie zrobić. Co zamie- Zadał Jezusowi konkretne pytanie, co zamierzasz z tym zrobić? I usłyszał słowa od Jezusa: zamierzam czynić znaki. I kiedy on wyszedł z tej kaplicy, w tym momencie ksiądz Rafał ze sceny ogłaszał, że Bóg właśnie zaczął działać, czyniąc znaki wśród młodych ludzi. Cisza jak makiem zasiał. To było niewiarygodne. Myśmy się potem w ekipie śmiali, no wreszcie Pan Jezus przyszedł. Na zasadzie takiej, że jakby nie mógł przyjść wcześniej, ale Bóg ma swój czas przyjścia. Bóg ma swój czas działania. Bóg ma swój moment, w którym chce naprawdę nas dotykać. I trzy dni rekolekcji szkolnych, piętnaście godzin i dzisiaj ta młodzież mówiła o tym, że spotkali Boga, że odzyskali wiarę, że na nowo doświadczyli tego, że Bóg naprawdę jest obecny w ich życiu. I ja jestem Bogu wdzięczna, że przez dwadzieścia lat mojego głoszenia Ewangelii ja mogę wiele razy widzieć działania mocy Bożej. Jestem Bogu wdzięczna, że mogę tego doświadczać. Jestem Bogu wdzięczna, że zanim ja otworzę usta, On już toruje drogę, aby w Jego imię działy się znaki i cuda. Jestem Bogu naprawdę wdzięczna. Zapraszam Ciebie, abyś dzisiaj, kiedy będziesz słuchać tej konferencji, pomyślał, w czym Bóg poprzedził Ciebie, w czym Bóg utorował Tobie drogę, w czym Bóg Ci towarzyszy, w czym możesz powiedzieć, że widzisz Jego działanie, znaki i cuda, w czym On jest pierwszym w Twoim życiu. Życzę Ci, kochany bracie, siostro, abyś doświadczał tego nieustannie, że Pan nasz naprawdę jest Emanuelem, czyli Bogiem z nami. Że Pan nasz towarzyszy nam, nie ma takiej chwili, w której by, by odszedł od nas, ani takiego przyczyny, takiego powodu, który by powiedział, nie chcę iść z tym człowiekiem. Pan naprawdę jest z nami i życzę Ci nieustannie odkrywania tej łaski, tej prawdy, że On jest pierwszym, który utorował nam drogę do nieba. Wszystkiego dobrego.